Opuszczamy klinikę Budzik po długich w sumie 15 miesiącach z miejsca, które było dla nas tymczasowym domem. Udajemy się do kolejnego miejsca na naszej drodze. Jest to Centrum Rehabilitacji w Krakowie. Kolejny etap naszej ogromnej nadziei, że Monisia będzie w jeszcze lepszym stanie fizycznym, że świadomość odzyska i będziemy powoli wracać do naszego wcześniejszego życia, ale zupełnie już innego.
Sama to robisz, sama to robisz. Tak jest.
Nasz codzienny dzień jest to tak naprawdę cały dzień przeplatany zajęciami, a to rehabilitacja, a to spotkanie z cyberokiem u psychologa, a to terapia widzenia, a to szkoła również, która przychodziła do nas popołudniami. Także zajęć w ciągu dnia było dużo. Dzień się kończył różnie. Moje maleństwo, moja córka 11-letnia zasypia gdzieś koło 20, 21. Zawsze się tuliłyśmy do siebie. Jeszcze chwilkę jakieś tam rozmowy, moje słowa, przemowy do córki i sobie zasypiałyśmy. Jesteśmy ogromnie wdzięczni, że takie miejsce jak Klinika Budzik istnieje, że mogłyśmy tutaj dotrzeć po 6 tygodniach spędzonych na Ojomie, po naszym bardzo poważnym wypadku, w którym obydwie brałyśmy udział. W tym czasie zmieniło się bardzo dużo, zmieniła się nasza perspektywa do życia, zmieniła się Monisia, która dzięki rehabilitantom, dzięki pielęgniarzom i pomocy również dyrekcji oraz lekarzom prowadzącym jest w zupełnie innym stanie niż fizyczny stan, w którym przyjechałyśmy tutaj do Budzika.